Sefer Wayikra, Leviticus, rozdział 21, 1. I rzekł Jahwe do Mojżesza: oświadcz kapłanom, synom Arona, i powiedz im: przy osobie zmarłej niechaj nikt z nich się nie zanieczyści spośród współplemieńców swoich. 2. A tylko przy krewnym najbliższym swoim, przy matce i ojcu, przy synu, córce i bracie swym. 3. I też przy siostrze swej dziewicy najbliższej sobie, która nie była zamężną, przy niej zanieczyścić się może. 4. Nie zanieczyścić się jako przełożony wśród współplemieńców swoich, aby znieważyć siebie. 5. Nie będą wystrzygali strzyżyny na głowie swojej, a boków brody swej golić nie będą, a na ciele swoim nie poczynią nacięć. 6. Świętymi będą Elohim swojemu i nie znieważą imienia Elohim swego, albowiem ogniowe ofiary Jahwe, chleb Elohim swojego przynoszą oni, przeto świętymi być winni. 7. Kobiety rozpustnej albo zniesławionej pojmować nie będą, kobiety też porzuconej przez męża nie pojmować im, bo świętym każdy z nich Elohim swojemu. 8. I tak zachowuj go w świętości, gdyż chleb Elohim Twego on przynosi. Świętym będzie u ciebie, bom święty ja, Jahwe uświęcający was. 9. A gdy córka kapłana zhańbiła się wszeteczeństwem, ojca swego zhańbiła, ogniem spaloną będzie. 10. Kapłan też najwyższy z pomiędzy braci swej, na głowę którego wylany olej namaszczenia i którego doń upełnomocniono, aby wkładał szaty głowy swojej, nie obnaży i szat swoich nie rozedrze. 11. I do żadnych osób zmarłych nie przystąpi, przy ojcu i przy matce swej nie zanieczyści się. 12. A ze świątyni nie wyjdzie i nie znieważy świątyni Elohim swojego, gdyż uświęcenie olejem namaszczenia Elohim jego jest na nim, jam Jahwe. 13. Kobietę też w dziewiczności jej pojmie. 14. Wdowy albo rozwódki, albo zniesławionej, albo Nierządnicy żadnej z tych nie pojmie, lecz tylko dziewicę spośród współplemieńców swoich pojmie sobie za żonę. 15. Aby nie sponiewierał nasienia swego pośród współplemieńców swoich, bom ja Jahwe, którego poświęcam. 16. I rzekł Jahwe do Mojżesza tak. 17. Oświadcz Aaronowi i powiedz: Nikt z potomstwa twego w pokoleniach ich, które by był ułomnym, niechaj nie przystępuje, aby przynosił chleb Elohim swojego. 18. Żaden bowiem mąż, który by ułomnym był, przystępować nie powinien, ani ślepy, ani chromy, ani płaskonosy, ani potworny. 19. Ani taki, który by miał złamaną nogę albo złamaną rękę. 20. Ani garbowaty, ani suchotnik, ani z bielmem na oku, ani krostowaty, ani strupowaty, ani z uszkodzonym jądrem. 21. Żaden z potomstwa Aarona kapłana, który by ułomnym był, niechaj nie przystępuje, aby przynosił ogniowe ofiary dla Jahwe. Ułomnym jest, nie przystąpi, aby przynosił chleb Elohim swojego. 22. Chleb jednak Elohim swojego, zarówno z rzeczy najświętszych, jak i świętych jadać może. 23. Wszakże za zasłonę nie wnijdzie i do ofiarnicy nie przystąpi, bo wada na nim, a niechaj nie znieważy świętości moich, bo ja, El Jahwe, poświęcam je. 24. I powiedział to Mojżesz Aaronowi i synom jego i wszystkim synom Izraela.